Witajcie, słońce moje kochane. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co zrobić, żeby skutecznie poradzić sobie z krytykiem w głowie. Podam Wam jedną z metod, z jakich korzystam, kiedy czuję się słaba, zaczynam w siebie wątpić i ogólnie jest mi ciężko i źle. Przede wszystkim, skąd się biorą takie klimaty, taki ciężar? Skąd się biorą takie uczucia? Tak jak każde inne, biorą się one z myśli, bo myśli tworzą uczucia. Więc jeśli myślimy sobie coś negatywnego, te myśli stworzą negatywne uczucia. Proste jak budowa cepa. <laughs> A warto uwagi, bo wiele z moich słoneczek kochanych niby wie, że myśli tworzą uczucia. A chodzi sfrustrowane, pełne krytyki. <laughs> Więc niby wiemy, ale nic z tym nie robimy. Dzisiaj Wam dam takie ćwiczenie, które pomoże Wam coś z tą wiedzą jednak zrobić i pomoże Wam się wyprowadzić z takich trudniejszych chwil. No ale właśnie, porozmawiajmy o tym, jakie to są myśli zazwyczaj, które podrzuca nam ten nasz wewnętrzny krytyk. Mówi na przykład tak: z niczym sobie nie radzę. Wszystko jest nie tak. Nic mi nie idzie dobrze. Starałam się zrobić wszystko, co mogłam, nic z tego dobrego nie wyszło. Jestem do niczego. Więc, tak jak słyszycie, tak? To ciężkie, męczące myśli. Nawet kiedy je wymawiam, to mi się robi ciężko na sercu. Ale te myśli, tutaj widzicie, tutaj, tu jest problem. One nam jednak w pewnym sensie dają ulgę. Dlaczego? Bo dają nam pełne usprawiedliwienie. One donikąd nie prowadzą, takie myśli. Bo jeżeli tak o sobie myślisz, że jesteś do niczego, że się starałaś zrobić wszystko, co mogłaś, nic z tego dobrego nie wyszło, jeżeli myślisz sobie, jestem do niczego, no to już nie ma dalszej polemiki. Wiadomo, jak masz taką myśl w głowie, no to czujesz się ze sobą bardzo źle, czujesz się jak ostatnia sierota życiowa, ale nic dalej nie musisz z tym robić. Utknęłaś i masz pełne usprawiedliwienie. No jak jesteś do niczego, to na pewno nie jesteś do życia. Jeżeli nie jesteś do życia, bo sobie z niczym nie radzisz, no to siedź. Siedź i płacz, tak? Życie jest trudne. Jest ciężkie. Takie myśli są męczące i one nam nie ułatwiają życia. A tutaj dajemy sobie tak dobrą umówkę, żeby odpocząć, bo nic już dalej się nie da zrobić, możemy się poddać. I widzisz, problem polega na tym, że jeśli tak o sobie myślisz i to jest dominujący temat w twojej głowie, brzmi to dla ciebie jak prawda absolutna. I jeżeli brzmi to dla ciebie jak prawda absolutna, możesz mieć tendencję do tego, żeby się zatrzymywać tutaj w tym miejscu I to miejsce jest znajome, nie jest wygodne, bo cierpisz. Jak sama siebie atakujesz i mówisz sobie, że jesteś do niczego, no to cię osłabia, tak? Ale jeżeli jesteś przyzwyczajona do tego, żeby się dobijać, no to to jest bardzo znajome miejsce. A jeszcze większy problem jest taki, że nasz ludzki umysł uwielbia to, co znajome. I nie zrobi nic, żeby cię zachęcić, byś szła naprzód. Przeciwnie, nasze umysły uwielbiają wręcz produkować myśli, które prowadzą nas w takie ślepe uliczki, gdzie wszelka polemika się kończy. Mamy prawdę absolutną. Jestem do niczego. Nie, że no, w tym jestem dobra, w tamtym dzień tak sobie, w tym mogłabym sobie radzić lepiej w tym czy innym aspekcie działania. Nie. Jestem do niczego, mogę się poddać, usiąść i tyle, nie? Koniec tematu. Koniec tematu. I co? I nic. Dalej mózg nie musi się w ogóle wysilać. A że nie chce się wysilać, bo niższa część mózgu jest bardzo zainteresowana tym, żeby oszczędzać energię, tak na wszelki wypadek, gdyby gonił cię tygrys i twoje życie by było zagrożone, no to w zgodzie z prawami ewolucji wszystko toczy się jak powinno. Niższa część mózgu działa jak powinna. Ty na poziomie fizycznym jesteś bezpieczna. Masz energię, gdyby jakiś tygrysik wyskoczył zza krzaka. <laughs> Ale czujesz się do dupy. Czujesz się okropnie, bo głęboko wierzysz w to, że jesteś do niczego. No i czujesz się słaba, tak? Ale chcę, żebyś zrozumiała, że jeżeli dzisiaj jesteś w takim dołku mentalnym, to nie licz na to, że twój umysł nagle wyprodukuje jakieś myśli, które będą ci dodawały energii. Jeżeli się sama sobą nie zainteresujesz i sama nie postanowisz, że chcesz z tego wyjść, to nie licz na to, że twój umysł jakimś cudem znajdzie kierunek pozytywny. Nie, bo przede wszystkim jesteśmy zbudowani po to, żeby przetrwać w tej rzeczywistości. Więc nasz mózg skupia się na tym, co negatywne, bo szuka zagrożenia. I tak już jest. I jeżeli ty siebie celowo nie wyprowadzisz z takich miejsc, ja nie mówię, że sama to musisz robić, możesz to robić z pomocą terapeuty na przykład, tak? Można. Ja tutaj to, czym się z Wami dzielę, to jest na takie lżejsze sprawy, niekoniecznie na jakieś traumy, tak a propos, żeby było jasne, ale właśnie dlatego, że mamy w sobie tą dynamikę, nie licz na to, że pojawi się z jakiegoś magicznego miejsca nagle cały ogrom pozytywnych myśli. No i co teraz? Co robimy? Kochana moja, Więc przede wszystkim bierzemy kartkę papieru, tak? Bierzemy coś do pisania. Siadamy w miejscu, gdzie nikt nie będzie nam przeszkadzał. I najlepiej robimy to albo wieczorem, albo w weekend. Chcesz sobie na to dać czas i jak skończysz, to nie chcesz mieć już żadnych planów. Chcesz albo iść spać, albo zrobić coś innego, co nie wymaga dużego wysiłku. Pamiętaj o tym, że robimy to ćwiczenie z dystansem i zrozumieniem, że to, co zapisujesz, to tylko część prawdy, to nie cała prawda o tobie. To jest część prawdy. Okay? Więc nabieramy takiego dystansu i podejdź do tego tak, jakbyś rozmawiała z dzieckiem. Ty jesteś osobą dorosłą, masz dziecko przed sobą i pytasz to dziecko, zadajesz takie pytanie temu dziecku. Pytasz go, czy ją, co robię nie tak? Co robię nie tak? No i ona wtedy, czyli twój taki głos w głowie, swój własny, twój, da ci odpowiedź, co robię nie tak. No a ty sobie zapisujesz. Powiem Wam, że ostatnio, kiedy robiłam to ćwiczenie, nie było tak dawno, to, co się pojawiło w odpowiedzi, było bardzo, bardzo okrutne. To był ostry głos, który między innymi powiedział mi, że ty się do niczego nie nadajesz, po co się starać i tak ci się nie uda, nie poradzisz sobie. Ja teraz mówię o tym z takim konkretnym dystansem, bo przerobiłam to ćwiczenie, o którym będę Wam mówić, ale w momencie, kiedy zapisywałam te słowa, to było bardzo trudne. Ja w to wierzyłam, w to, co zapisywałam, tak, no bo wiadomo, to jest część mnie, to wyraża, więc to była moja prawda w tym momencie. Wiadomo, były łzy, było takie naprawdę poczucie bezsilności i czułam się bardzo, bardzo, bardzo źle sama ze sobą. Także dlatego mówię, jak robicie takie ćwiczenie, to koniecznie nie planujcie już nic więcej na ten dzień. Dajcie sobie przestrzeń, żeby napisać, wyrazić to tak. Oczekujcie tego, że będą potrzebne chusteczki, że to będą takie ciężkie, trudne emocje, na które patrzymy, ale jednocześnie, jeżeli robimy to z dystansu i z takim podejściem, ok, tutaj rozmawiam z częścią siebie, która nie jest w pełni dojrzała, tak jakbym rozmawiała z dzieckiem, to to daje naprawdę fajny dystans. No więc to nie było przyjemne usłyszeć te słowa, tak? Właśnie dlatego, że jest część osobowości, która w to wierzy i dla niej, dla tej części mojej osobowości to święta prawda. To, że ja sobie nie poradzę, że mi się nie uda, że się do niczego nie nadaję. No więc w momencie, kiedy ja słyszę te słowa, tak, kiedy zapisujemy sobie je na kartce, one właśnie wtedy będą brzmiały jak nasza prawda, taka absolutna prawda. Ale I tu zaczynamy kolejny krok. Czy to jest prawda? Czy to jest absolutna prawda? Oczywiście, że nie. To jest interpretacja rzeczywistości przez część mojej osobowości. To jest głosik, który mnie wrednie ocenia, osłabia, ale czy on mówi całą prawdę? Nie, nie mówi całej prawdy. I właśnie kolejnym krokiem w tym ćwiczeniu będzie zapisanie tego, co jest przeciwieństwem tych okrutnych słów. Okay? Dlatego, że rzeczywistość jest zbalansowana. Ten głos, który się odzywał, to tak jakby interpretował mnie z perspektywy takiej naprawdę bardzo, bardzo ciemnej, nie? No ale życie jest zbalansowane. Ja jestem zbalansowaną istotą. Mam zalety, mam wady. Ja wyrażam siebie pozytywnie, czasami wyrażam siebie negatywnie. I tutaj mamy takie ciemne, negatywne aspekty, tak? Wyolbrzymione, ale mamy również przecież ten pozytywny aspekt. I dzisiaj właśnie chcę Wam podpowiedzieć, żeby koniecznie celowo zbalansować ten negatywny aspekt z pozytywnym. To jest bardzo prosta koncepcja, nie? Prosta idea. No więc kwestionujemy, tak? Bierzemy to pierwsze zapisane zdanie. Ty się do niczego nie nadajesz. To tak wymyślił mój umysł. No ja zaczynam to kwestionować. Przede wszystkim do czego się nie nadaje? Do czego dokładnie? Dopytuję się z takim poczuciem ciekawości, nie? Jakbym rozmawiała właśnie z takim pięciolatkiem, mówię, ty, no do czego ja się nie nadaję? Powiedz mi tutaj więcej. No i zacznie mi tam sobie może wymieniać coś tam. No i dalej, czy to jest prawda? Czy rzeczywiście, czy są takie aspekty życia, do których się nie nadaje? Są. Owszem, są. Są takie aspekty życia, do których chciałabym się nadawać, ale się nie nadaje, ale są też takie, do których się nie nadaje, bo nie chcę. Na przykład nie nadaję się do pracy na wysokościach, bo wiem, żebym się bardzo bała, że spadnę. Jednocześnie nie robię nic celowo, żeby to zmienić, bo dzisiaj wolałabym spędzać moją energię w inny sposób. To nie jest dla mnie jakiś tam... To nie jest moim celem, tak? Żeby czuć się stabilnie, na przykład stojąc na bardzo wysokiej drabinie albo na dachu. Nie? Dziś to nie jest moim celem. Może kiedyś będzie, no to wtedy to zaadresuję, ale dzisiaj nie jest. A więc są aspekty życia, w których jestem niezbyt utalentowana, czy nie mam predyspozycji takich naturalnych i rzeczywiście się do tego nie nadaję, ale jest wiele aspektów życia, do których się nadaję i z którymi sobie świetnie radzę, więc to słowo niczego, tak, do niczego się nie nadajesz, to jest kompletna bzdura. Więc teraz ja muszę sobie udowodnić, dlaczego ten głos nie mówi prawdy.
No i zaczynamy wymieniać. Na przykład radzę sobie świetnie jako trenerka rozwoju życiowego, radzę sobie świetnie mówiąc po angielsku, radzę sobie świetnie tańcząc bachatę, radzę sobie świetnie chodząc na spacery z psem, robiąc pierogi, naleśniki, jeżdżąc samochodem, podróżując. Mogę tak rozpisywać i ta lista będzie bardzo długa. Powiem Ci tak, że im bardziej wierzysz w to zdanie, że Ty się do niczego nie nadajesz, tym dłuższa powinna być ta lista. Tym większa potrzeba zbalansowania tej bzdury. Później bierzesz kolejne zdanie. Tak w moim przypadku to by było i tak Ci się nie uda. I tutaj mowa o mojej pracy. I znowu pytanie, czy to jest prawda, że mi się nie uda? A co dokładnie ma mi się udać? Więc wtedy sobie określam, tak? W co nie wierzę. No i czy to jest prawda, że się nie uda? No to zależy, bo tutaj mowa o przyszłości. Kto decyduje o mojej przyszłości? Kto? Ja decyduję. Nikt inny. Tak jak ty decydujesz o swojej przyszłości, tak ja decyduję o mojej, nie? Więc skoro to od nas zależy, jak wygląda nasza przyszłość, to to zdanie jest bzdurą. Czyli teraz inne pytanie. Co mogę zrobić, żeby mi się powiodło? Bo wiem, że jest taki głos we mnie, który twierdzi, że mi się nie powiedzie, tak? Więc jak mogę sobie gwarantować swój sukces? Co dokładnie ode mnie zależy? Ile pracuję, ile odpoczywam? Co myślę o sobie, co myślę o innych, co myślę o swojej pracy, co myślę o swojej zdolności osiągnięcia sukcesu. A szczególnie teraz, kiedy wiem, że jest część mnie, która nie chce wierzyć w moje powodzenie i będzie sabotować mój postęp. Czy nie powinnam się bardziej skupić na budowaniu przekonania, że owszem, dam sobie radę, że mam wszystko, co mi potrzeba i że owszem, pewnie nie będzie wszystko szło po linii prostej, nie będę szła krok po kroku do celu, ale to żaden problem, bo takie jest życie, bo postęp nie idzie po linii prostej. Tak się po prostu nie dzieje. Kiedy staramy się osiągnąć jakiś cel, dobrze jest być elastycznym, bo płyniemy w zgodzie z falami życia, więc towarzyszą nam przepływy i odpływy, bo życie nas niesie naprzód. Ale w tym przypadku to od nas zależy, czy będziemy konsekwentnie zmierzały w kierunku tego, co chcemy osiągnąć. Czy uwierzymy, co nam ten głos tam podpowiada i się poddamy. Więc cały ten proces polega na tym, że zapisujesz sobie parę zdań i ja naprawdę bardzo, <laughs> bardzo, bardzo mocno sugeruję, że jeżeli nie robiłaś nigdy czegoś takiego, to niech to będzie bardzo proste. Kwestionuj parę zdań, nie wszystkie, to nie pozwól sobie, nie daj sobie przestrzeni takiej, żeby się tak rozpisać, żeby to były strony i strony i strony tej ciężkiej krytyki, bo pamiętaj o tym, jeżeli myśli tworzą uczucia, a ty będziesz najpierw myślała, później jeszcze zapisywała tą negatywną myśl, to cię poprowadzi w takie głębiny, że się w głowie nie mieści. Nie, zaczynamy powoli, krok po kroku. Ogranicz to. Załóżmy, że zapisujesz sobie 3 pierwsze zdania, które przychodzą ci do głowy, kiedy pytasz sama siebie, co robisz nie tak. Tylko 3 zdania. I później z nimi pracujesz, właśnie szukając przeciwieństwa i dowodów w rzeczywistości, że jest inaczej. I teraz dajesz sobie szansę na to, żeby zneutralizować tą część ciebie, która chce sabotować twój progres. Dajesz sobie szansę na to, żeby się wzmocnić. I pamiętaj o tym, że właśnie ze względu na to, że mamy niższą część mózgu, która jest bardzo zainteresowana tym, żebyśmy przetrwały w tej rzeczywistości i bardzo sobie ceni to, co znajome i będzie robić co może, żeby nas zniechęcać do tego, żebyśmy szły naprzód i zmieniały swoje życie. Te myśli negatywne, jeżeli one są doenergetyzowane, bo tam sobie siedziały w Twoim umyśle od dawien dawna, tak, to są przekonania, które pojawiły się na przykład w Twoim dzieciństwie, no to wiedz o tym, że to będzie wracać. I jak będzie wracać, to bierzemy wtedy z powrotem tą kartkę papieru. Dlatego dobrze jest takie rzeczy robić w dzienniku, tak żebyś miała to w jednym miejscu. Bierzemy to, co zapisałyśmy, te dowody pozytywne i sobie czytamy. I się wzmacniamy i przypominamy sobie, gdzie jest nasza siła. No dobrze, dziewczyny, to tyle, jeśli chodzi o to ćwiczenie. A teraz chcę Wam z wielką ekscytacją w sercu i z wielkim szczęściem chcę Was zaprosić na kurs Silna Polka w Stanach, który w końcu jest gotowy. Jest to kurs pewności siebie dla tych z Was, które czują się słabe, które czują się niepewne. I powiem Wam szczerze, że naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy ten kurs i kiedy te z Was, które już się zapisały i te z Was, które jeszcze się zapiszą, kiedy Wy zobaczycie, co tam w tym kursie jest, co jest w środku. Myślę, że będziecie zaskoczone i prostotą tych metod, które oferuję, bo to nie jest jakaś filozofia nie wiadomo jaka trudna, ale będziecie też zaskoczone skutecznością tego, czego będę Was uczyć. To, czym się z Wami dzielę w tym kursie, zmieniło moje życie, zmieniło życia wielu, wielu klientek. Jest to kurs, który od wielu lat prowadzę w języku angielskim wśród Amerykanek. Teraz jest przetłumaczony w końcu na język polski. Nie mogłam się doczekać, żeby to zrobić. No i zrobiłam w końcu. Dlatego tak się bardzo, bardzo cieszę, bo wiem, jaka jest ogromna różnica w życiu kobiet, które potraktowały to na poważnie i przeszły transformację taką wewnętrzną, nauczyły się siebie wspierać. Dlatego tyle radości we mnie, że w końcu jest to gotowe i że mogę to zaoferować. Ale zanim skończę, chcę Wam powiedzieć dokładnie, dla kogo stworzyłam ten kurs. Jest on oczywiście dla Polek mieszkających w Stanach i przygotowałam go dla Ciebie, jeżeli często siebie krytykujesz. Jeżeli wiesz, że nie powinnaś siebie krytykować, ale właśnie ten krytyk w głowie, o którym dzisiaj mówiłam, jest bardzo, bardzo aktywny.
I to ćwiczenie, którym się dzisiaj z Tobą podzieliłam, ono pomoże, ale właśnie dlatego, że pozwolisz się temu głosowi tak trochę wygadać, ale tak ogólnie czuję, że to jest dominujący głos w Twojej głowie, ten właśnie negatywny, ciężki głos. Ja pomogę Ci rozwinąć ten balansujący głos, który pomoże Ci dostrzec to, co dobre w Tobie. Jest ten kurs również dla Ciebie, jeżeli nie czujesz się tutaj w Stanach tak silna i pewna siebie, jak się czułaś w Polsce. Ja Wam powiem szczerze, że ja w Polsce też nie czułam się pewna siebie. Czułam się jak ostatnia sierota w Polsce. Tutaj, jak przyleciałam do Stanów, to te pierwsze lata były bardzo ciężkie właśnie dlatego, że ja nie miałam w sobie zupełnie żadnych jakichś takich narzędzi i tej świadomości swojej siły. Zupełnie, naprawdę byłam bardzo, bardzo krytyczna w stosunku do siebie i nie widziałam zupełnie swojej siły, swoich zalet w ogóle. Nie to, że ja ich nie miałam, one tam były, ja po prostu tego zupełnie nie dostrzegałam. Także czasami się zdarza tak, że my przylatujemy właśnie takie słabe z Polski już i tutaj ta emigracja jest jakby taką lupą, która powiększa te nasze słabości i nie mamy innego wyjścia, tylko musimy znaleźć w sobie siłę, zaciskamy pięści i brniemy do przodu, jakoś tam sobie dajemy radę, ale nawet mimo, że wykazujemy się ogromną odwagą i ogromną siłą w tym życiu na emigracji, to i tak często jest tak, że mimo, że robimy tak niesamowite postępy, jeśli chodzi o to, co robimy w ogóle w życiu, tak? I z czym my tutaj się mierzymy, ile odwagi nas to kosztuje, to my i tak siebie widzimy jako bardzo słabe osoby. Ja to też właśnie między innymi będę pomagała naprawić. Jest to kurs dla Ciebie, jeżeli jest Ci się tutaj trudno zakorzenić. Jeżeli nie masz takiego odczucia, że ludzie rozumieją to, kim jesteś, że wspierają Ciebie, zapraszam na ten kurs, szczególnie te z Was, które czują się tutaj obco. Ten kurs jest również dla Ciebie, jeżeli jest Ci trudno podejmować decyzje. Polegasz często na innych, żeby powiedzieli Ci, co masz zrobić, jak masz sobie radzić. Jest również dla Ciebie, jeżeli <laughs> zdarza się, że masz coś wartościowego do powiedzenia, ale milczysz. Milczysz, bo obawiasz się opinii innych ludzi, obawiasz się tego, że skrytykują jakoś, że osądzą Ciebie w jakiś negatywny sposób, skrytykują Cię jakoś. Ten kurs jest też dla tych z Was, które czują się wykorzystywane. Jeżeli czujecie, że dajecie z siebie wszystko, a nie jesteście doceniane i że tak naprawdę macie w sobie taki konflikt, bo często jest tak, że ktoś tam o coś poprosi i ty się natychmiast zgadzasz, a później sobie myślisz, kurczę, no nie powinnam była się zgodzić. Ale godzisz się i godzisz się wbrew swojej intuicji, tak? I robisz to dlatego, że martwisz się, że zranisz innych ludzi, kiedy im odmówisz. Ale co się dzieje w takiej dynamice, to jest to, że my oszukujemy same siebie i bardzo dużo nas to kosztuje.
Ogólnie takie właśnie tkwienie w takim miejscu, gdzie czujemy się słabe w ogóle w życiu, kosztuje nas bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim kosztuje nas nasze życie, nasz czas, naszą energię życiową, bo my tworzymy tą taką nieciekawą rzeczywistość, a życie ucieka nam przez palce. Często jest tak, że kiedy czujemy się słabe i porównujemy się z innymi ludźmi i widzimy siebie zawsze jako tą gorszą, jako tą, która nie wystarczy i powinna mieć lepszą pracę i mąż powinien więcej zarabiać i dzieci powinny być fajniejsze, mądrzejsze i powinna mieć lepszy dom i powinna być szczuplejsza itd., itp., jak tak siebie dobijamy, to dlatego, że czujemy się ogólnie słabe, zaczynamy też ograniczać swoje doświadczenie życiowe. Zaczynamy się chować same w sobie. Nie mamy chęci, nie mamy odwagi na to, żeby iść i doświadczać tego życia. I w momencie, kiedy ograniczamy swoje doświadczenie, ograniczamy też swoją mądrość życiową, no bo jeżeli tkwisz w miejscu, to nie uczysz się niczego o sobie, nie? No i to również kosztuje cię twoją radość życia. Ale uwierz czy nie uwierz, to również ma związek z naszymi finansami. Kosztuje nas to też pieniądze, kiedy tkwimy właśnie w takiej sytuacji, bo nie zarabiasz tyle, ile byś mogła, gdybyś w siebie uwierzyła. Gdybyś uwierzyła w swoje możliwości, to poprosiłabyś o awans, zawalczyłabyś o siebie, może zwolniłabyś się z tej pracy, w której jesteś dzisiaj i wróciła na studia. Kto wie, zawalczyłabyś o siebie, gdybyś wierzyła, że jesteś w stanie to zrobić, tak? Ale powiem Ci, że największy koszt to jest spokój ducha. Dlatego, że brak pewności siebie tworzy mnóstwo zmartwień, lęków, stresu, niepewności, nieprzespanych nocy, strachu. Cierpimy i jeżeli cierpisz, jesteś w takim miejscu, to mam dla Ciebie dobre wieści. Nie musisz tkwić, nie musisz być tu, gdzie jesteś. Na szczęście pewność siebie nie jest czymś, z czym się rodzimy. To jest zdolność, którą można sobie zbudować i ja w tym kursie właśnie tego uczę. Więc jeżeli jesteś na to gotowa, jesteś gotowa na jakąś zmianę i zdajesz sobie sprawę z tego, że świat się nie zmieni, że nie ma co siedzieć i czekać, aż się zmieni świat, tylko trzeba w sobie coś zmienić, bo my kreujemy swoje doświadczenie tutaj na tej planecie, więc jeżeli chcesz doświadczać innego życia, musisz zmienić siebie. W tym kursie nauczysz się siebie wspierać. Tak, żeby nieważne, co się będzie działo w życiu, ty będziesz szła naprzód, wiedząc, że dasz sobie radę. To jest bezcenne, bo to daje nam odwagę, to daje nam takie poczucie wewnętrznej siły. No bo pomyśl o tym. Jeżeli wiesz, że w momencie, kiedy na przykład Umiera twój rodzic. Większość z nas spotka się z tą sytuacją, tak? Że nasi rodzice odejdą przed nami. A ty już dzisiaj wiesz, co ze sobą robić, kiedy bardzo cierpisz i masz świadomość tego, że ta przyszłość, ty w przyszłości cierpiąca, nie będziesz zostawiona sama sobie, nie będziesz siebie ignorować, tylko zajmiesz się sobą z miłością, ze współczuciem, potraktujesz siebie na poważnie, potraktujesz swoje cierpienie na poważnie. No to sama świadomość tego, że siebie nie zostawisz w tym cierpieniu, samo to dodaje nam sił. I daje nam też takie poczucie wewnętrznego spokoju, nie? Poza tym, co jest też bardzo ważne, nauczysz się świadomie odczuwać emocje. I to jest właśnie ta część, gdzie ty będziesz wiedziała, co ze sobą zrobić w cierpieniu. Przestaniesz ignorować swoje cierpienie, przestaniesz udawać, że o, wiesz, no, jest mi ciężko, ale muszę brnąć do przodu, zaciskam pięści, idę naprzód i serce się rozrywa na 1000 kawałków, a ja udaję, że to się nie dzieje, nie? Zbudujesz zupełnie, zupełnie inne podejście do samej siebie. Przestaniesz siebie traktować jakbyś zupełnie nie miała żadnego znaczenia. Poza tym zagłębimy się razem w to, co Ciebie dotychczas zatrzymywało przed wykorzystywaniem wszelkich możliwości, jakie oferuje Ci ten kraj. Przyleciałaś tutaj z jakiegoś swojego konkretnego powodu. Postanowiłaś, że będziesz tutaj mieszkać. Też miałaś do tego jakiś konkretny powód. Ameryka oferuje nam bardzo dużo. Czasami jest tak, że nie wykorzystujemy tej szansy, bo nie wierzymy w swoje siły. My się dokładnie, dokładnie przyjrzymy, co to jest w Twoim przypadku i zaadresujemy to. Dasz sobie też szansę na to, jeżeli będziesz chciała, dasz sobie szansę na to, żeby się tutaj zakorzenić. Bo wiesz, nawet te z Was, które nie są pewne, że Ty, no nie jesteś pewna, że tutaj będziesz mieszkała do końca życia. Bo mówię, jesteśmy emigrantkami w przeróżnych sytuacjach. Czasami jest tak, że wiemy. Załóżmy, że Twój mąż jest Amerykaninem, więc wiesz, że tutaj jak umrzesz, zostaniesz pochowana i tutaj będą Twoje dzieci itd. Itp. Tak? Ale są takie z nas, które nie są o tym przekonane. I to naprawdę nie ma znaczenia. Na ten czas, kiedy jesteśmy tutaj w tej rzeczywistości, możemy sobie dać szansę na to, żeby tutaj się połączyć z tym światem, żeby się w nim zakorzenić. Nawet jeżeli to będą takie malutkie korzenie, nie jakieś takie bardzo głębokie. Chodzi tutaj o to, żeby budować wokół siebie małą społeczność, tak żebyś na ten czas, kiedy tutaj mieszkasz, czuła, że masz wsparcie. Kiedy będziemy razem pracować, skupimy się wyłącznie na rozwijaniu niezbędnych umiejętności, które są potrzebne do stworzenia życia, jakiego pragniesz. Także Tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego. Jeżeli mieszkasz na emigracji, to już jesteś bardzo silną osobą. No bo jesteś, bo ta ścieżka wymaga bardzo dużo siły, tak? Ale umysł ludzki ma swoje prawa, które niestety działają wbrew budowaniu naszej wewnętrznej mocy i ja Ci pomogę to opanować, zrozumieć siebie, zrozumieć, z jakich korzystać narzędzi i co robić, żeby budować się krok po kroku, budować w sobie odwagę, wiarę w siebie i żeby się nie poddawać. Ok, kochanie moje, możesz się zapisać, wchodząc na link, który jest w opisie tego odcinka. Zaczynamy już wkrótce, bo 22 sierpnia, także w ten zbliżający się czwartek. Jak klikniesz na ten link, on się poprowadzi do strony, która opisuje dużo więcej a propos tego kursu. Ten kurs będzie trwał 3 miesiące. Będzie to bardzo mała grupa kobiet. Ja celowo bardzo ograniczam ilość, mam jeszcze parę miejsc mi zostało, także jeżeli chcesz wziąć w tym udział, to pospiesz się. Ta lista już jest prawie wypełniona, ale chcę, żebyś miała szansę na to. Naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy ten kurs i będziemy razem pracować nad wzmacnianiem Ciebie, wzmacnianiem innych kobiet. No dobra, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, pa.